To jest dopiero pierwsza edycja, już się nie mogę doczekać kolejnych.
Parę lat temu samochody elektryczne dla wielu było mrzonka. Dzisiaj widzimy je na drogach, widzimy je na torze do jazd testowych. Już nie będziemy mówili o zasięgach typu trzysta czterysta kilometrów, ale będziemy mówili o zasięgach typu siedemset osiemset kilometrów, a być może i więcej. Jesteśmy grupą, która istnieje, ma doświadczenie ponad trzydziestoletnie. Sprzedajemy, serwisujemy, obsługujemy samochody marek Skoda, Volkswagen, Audi i Porsche. Mamy szesnaście salonów na terenie całej Polski. Jest to Łódź, Częstochowa, salony w Warszawie i pod Warszawą, czyli w Wolicy i w Nadarzynie. Jeszcze raz chciałem podziękować, życzyć szczęśliwego powrotu do domu, no i mieć w pamięci wszystkie te dobre doświadczenia z dzisiejszego dnia i pamiętać, że się wiążą z Torem Łódź i z naszą grupą. Dziękuję bardzo.
To jest w ogóle jakiś inny, w ogóle ciężko porównać do nas tego, z czym jeździmy normalnie, tak? To jest, jest świetne. Myślę, że są
No, przyszłość. <laughs>